Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać. Hej, cześć, witamy wszystkich. MrNineCATS z tej strony i ze mną gra Adi. Gramy w średniowieczne mordobicie, znaczy napierdalanie, chivalry, coś tam, coś tam. Dawaj Adi, teraz ty.
No. No siemaneczko, biegniemy tutaj, będziemy łoić z tego, co się orientuje czerwonych.
Tak, bo jesteśmy niebiescy.
Ua. Mieliśmy problemy z dołączeniem do gry, ale teraz już widzicie, będziemy mucić.
Tak, a nawet cię widzę teraz, nawet widzę cię, kim jesteś. Piękna jesień.
O, wygram czy nie? Kutas ma tarczę. Ja nie mam.
Dawno w to nie grałem.
O Jezus, lata, lata, lata. Z wyskoku mu. O, mojego.
O, chyba dziabłem kogoś i mnie też dziabli.
O, głowę obciąłem.
Tak, dobra, zabiłem, zginąłem, pięknie.
Motherfuckers. Dobra, tam jesteś. Widzę cię na mapie, fajnie, to jest dobre, że widać ciebie na mapie.
Tak, ja też cię widzę, tak, wszystko pozytywnie wygląda na razie.
Tylko jak tu się biega, poczekajcie, aha.
A czym się Tu się biega w ogóle?
<laughs> No biega się, nie? Przecież nie będziesz chodził na piechotę, nie?
Dobra, jedziemy. Aj, kurde, zabili mi kolesia.
Uuu, zabiłem kogo w ogóle? Aha, zabiłem dwóch, 2-1.
O kurde, ja chyba dwóch ściąłem, słuchaj.
Ja też właśnie.
Oj, ale teraz mnie chyba ścięli.
Ty trzech zbiłeś.
Tak? No po dwóch naraz zabiłem, wiesz?
Aha, jednym mieczem?
Masakruję. O, jednym mieczem samurajskim wielkim.
Aha, ta rozgrywka zapowiada się na 1,5 godziny, także mam nadzieję, że masz dużo miejsca na taśmie.
Także mamy czas, co nie? <laughs> Dokładnie. O kurde, a czemu półtorej godziny?
Tak czuję. Ale gościowi rękę odcięli. Ja pitole, ciocie ole.
Gdzie są przeciwnicy? O, biegną, biegną znowu, dobra, biegniemy do nich, słuchaj. Jak tam, stęskniłeś się za mną w ogóle, jak mnie nie było?
No pewnie.
Tak wolisz?
Wiesz, jaki spokój był. Tak, stęskniłem się. <laughs>
<laughs> Wiesz, jaki spokój był.
A, muszę wiać, bo mnie dźgnął.
Piękna mucka.
Ciul, w serce strzałą? Ty strzałą mnie normalnie postrzelił.
Oj, zabili mnie. Ale piękny wynik, mam 5-2 na razie.
No dobrze, dobrze, ale mnie facet z niespodziewanki zaatakowali z łuku.
<laughs> Dobrze, że nie z Uzi.
No. O, jest ten łucznik, biegnę do niego.
Biegniemy. Tak, i trzeba zajść od tyłu, wiesz.
Żebym się nie zmęczył tylko. Łucznika najlepiej.
No właśnie, biegnę za tobą, biegnę za tobą, wiesz, posiekamy ich.
Patrz, jak tego łucznika pojadę. Już po nim.
Dobra.
<laughs>
Czekaj, czekaj, zajdę kolesia od tyłu tutaj.
A wiesz, o co chodzi? Ci łucznicy myślą, że są tacy bohaterscy.
Oj, przykro mi, stary, ale go posiekałem.
O, rozpłatałem mózg jednemu miecznikowi.
Dokładnie, ale flaki pięknie po kimś tutaj popłynęły. Szukam, szukam.
Bitka na całego, powiem tyle. Ci tu się pieszczą, ja muszę pomóc im, no. <laughs>
Gdzie jesteś? Bo nie wiem, gdzie się szukasz.
Ach, chłopie, jak ja morduję, tam masz znacznik.
Ale właśnie nie widzę na znaczniku nigdzie.
Tam powinieneś widzieć, bo ja ciebie widzę zawsze.
Aha, aha.
Taki nick biega, widzisz?
Oj.
Ja widzę ciebie.
Oj, chyba mnie dziabnął. Uratował mnie ktoś, dobra. O kurde.
Powiem ci, miałem parę dobrych killi. Żałuję, że tego nie nagrywam. <laughs>
Ja jestem pierwszy, słuchaj, w drużynie pierścienia.
Uuu, bo ja pracuję na was wszystkich.
Ja się, wiesz, ja się nie mogę odnaleźć w Call of Duty, ale się zawsze odnajduję tutaj w tej takiej ręcznej napierdalance.
Jak tu się... Haha.
Ale piękna zima, słuchaj, jak wróciłem do kraju, to naprawdę pięknie mi samochód zamarzł.
Haha. Oj, od tyłu mnie ktoś zaatakował, nie mam wsparcia. U, 6-4, wyśmienity wynik. Samochód ci zamarzł?
Normalnie miałem na samochodzie warstwę, słuchaj, taką poślizgową z 3 centymetrową.
No bo wiesz, jak to się robi, nie? Bierzesz taki duży karton i na przednią szybę dajesz zawsze, jak na duży jedziesz.
No właśnie nie wiem. Moczem się to chyba. Aha, myślałem, że mocz rozmraża.
Nie, i masz ten karton cały opady śniegu, potem go ściągasz i masz czystą przednią szybę.
Aha, wiem. Tak, masz rację, no tylko że nie miałem takiego kartonu.
No bo to się wcześniej organizuje, głuptasie.
Oj, wypuściłem się za bardzo, zasiekali mnie na śmierć.
Głuptasie, głuptasie, czyli kutasie.
Właśnie, nie przygotowałem się i wczoraj odmrażałem wszystko.
Gdzie jest wróg jakiś? No jest, dobra.
O, ja wpadłem na całą grupę wrogów. Widzę cię, dobra, biegnę, biegnę, a już zasiekaliście go.
No. Tak.
Dobra, biegniemy razem, co nie? Nie ma co.
Gdzie jesteś? Dobra.
Tutaj, tutaj. Bieg na zamek.
Na zamek.
To jest Team Deathmatch, co nie? Także ważne, żeby...
TDM. Da się wbiec? Nie, do zamku się nie da. Biegniemy w drugą.
Nie, nie, nie ma co.
Tu są, biegnij za mną, widzę ich.
Dobra, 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 tyłem. O, widzi nas, widzi nas.
O, biegnie na nas, patrz.
Uważaj, bo to łucznik, dobra, rób z wody.
Łucznik, uważaj. No właśnie. No to go dojedziemy, bo on nie ma szans.
No, w zasadzie jest...
Jak nas dwóch biegnie. O, dwóch łuczników.
No, tylko że jest... Tylko że widzisz, co się stało?
<laughs>
Respawnowali się na nim chyba.
Uuu. Dobra. Chciałem powiedzieć, dobra, jednego dowaliłem, ale niestety.
Ale pech, co nie? Dobra nasza. Dobra nasza, ale pech trochę moim zdaniem.
Jakbyśmy byli w dwóch, tego respawnu by tam nie było, to by gościu nie objechał.
No, no, znaczy byliśmy w dwóch, tylko że ten respawn, co nie?
No właśnie, gdyby się do niego nie dołączyli niespodziewanie. Biegnij za mną.
Wiesz, musimy, wiesz, flankować rywali prawo, lewo, co nie? I wtedy ich zajebiemy.
No właśnie.
O, w domku jest, w domku jest, słuchaj.
Wiem, ale wybiegł już z niego, wiesz? Z takiej starczą.
To znajdę go z drugiej strony.
O, uważaj, bo tu jest piekło, wojna.
Tyłem go mamy, mamy go.
Tu się pomiędzy sobą bili swoi czerwoni debile. Ja pierdzielę.
O, ja też tłukę naszych.
Przeszedłem jak Van Hur w nich. Przez nich.
Kurde, nie wiem, co jest grane, czekaj. Oj, obronił skubany.
Poczekaj, ci pomogę z wyskoku.
A, zabił mnie.
Ale obciąłem go, dobra.
Ładnie.
Możesz się na mnie... Nie możesz, bo już mnie dojechali.
Mhm. A tu się można respawnować na kimś?
Uuu, 10 kili, stary, mam. Nie wiem, czy można.
O, ładnie.
W kilach cię przegoniłem.
Tak. Nie, po...
Jezus, jak ja ich tnę. <laughs> Tu biegną, biegną, biegną. Naszego łucznika trzeba mu pomóc. Pa, w dwóch na jednego, w jednego naszego łucznika.
Oj, ale coś mnie teraz dziabią. O, trafiłem go.
O mnie też. Chociaż jeszcze żyje. Nie, no ten drugi powinien zginąć. Czyli pierwszy.
Och, pojechali mnie. Teraz mnie jadą.
Poczekaj, bo to były takie proste też techniki. A ja cały czas korzystam z tych wyszukanych. <laughs>
Tak, dokładnie, ja tak samo. Ale cieszę się, że tą grę wybrałem jako pierwszą po moim przyjeździe, a nie Call of Duty, bo mówisz, że tam się nie da grać.
Kurwa, w to się grać nie da nawet już na pececie.
A tu się widzisz, da grać pięknie.
<laughs> Dokładnie. To jest niskobudżetowa produkcja.
O ty skurwańcu.
Nie spierdzieliły jej prężne umysły tego świata. Nie ma żadnych lag compensation.
Cholera.
Nie ma żadnych tam innych cudów, niewidów, cudów, Janków.
Tak, właśnie wiesz, nie ma
Gońcie go!
żadnej jakiejś polepszaczy, ulepszaczy, nie ma, wszystko działa jak powinno.
O. No. Mi ta gra Call of Duty wyszła taki malutka jakaś aktualizacja i od tego momentu się kurwa grać nie da. A fajnie się grało na PC, naprawdę.
O, łucznik jest. A nie, nie łucznik.
Archers! Jakby krzyknął ten w walecznym sercu.
To teraz mnie każdy zabija, wiesz, to jest problem.
Nie może tak być.
Dobra, naszego chyba zabiłem niechcący, ale trudno.
O, tak też nie może być. 12 ubiłem, ja pierdzielę, ten mój miecz jest obosieczny, ostry dosyć.
No. Ło, jak dostałem z tyłu strzała. Patrz, ja już mam 9 na 9, teraz ginę cały czas.
A, bo ta pierwsza euforia w tobie zgasła.
Pierwsza krew, wiesz, taka... Adrenaliny mi starczyło na 10 minut.
Pewnie cały lot w samolocie myślałeś, ja pierdzielę, będę mieczem wywijał.
<laughs> Ale będę siekał dokładnie. <laughs> Tak było.
Ja tutaj gonię, patrz, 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 jak mu odetnę drogę ucieczki. Obserwuj.
Czekaj, bo nie widzę przeciwników, ani nie widzę ciebie.
A szkoda.
Gdzie oni się rozpierzchli, że tak powiem, jak króliczki.
O, ale łeb mu obciąłem.
Ale pojechaliśmy ich, słuchaj, pięknie.
A i ostatnie moje cięcie było, zabiłem tego gościa.
Ciekawe, ile to trwało ta partia, bo, że tak powiem...
Patrz, jak ciebie wyprzedziłem, człowieku, na koniec.
No, pojechałeś teraz pod koniec, drugi jesteś. Pięknie. To chyba krótkie było, co nie?
No cóż, tak akurat jedna taka rundka.
Jak myślisz?
Teraz nagramy drugą, teraz się pożegnamy, no pewnie.
Tak? Ale to już taką dla mnie koniec, tak? To się żegna.
Tak, to jest dla ciebie koniec.
No to się żegna.
Trzymajcie się, ludziska, siema, był z wami rycerz Adi.
Oraz rycerz MrNineCATS. Siema wszystkim, na razie.